Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, to jest program Rozmowy Agnieszki Burzyńskiej, czyli Burzy, bo tak właśnie do mnie raczej mówią wszyscy moi znajomi i dziennikarze, i politycy, a moim Państwa gościem jest dzisiaj bardzo ważny polityk Bogdan Zdrojewski, poseł Koalicji Obywatelskiej, były minister kultury i jedynka na liście do Europarlamentu z Dolnego Śląska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No to wracamy i zaczynamy od polityki zagranicznej. Zanim dojdziemy do samych wyborów do Europarlamentu, które będą nas w tej chwili nieco pochłaniać, to dzisiaj Radosław Sikorski akurat bryluje w Sejmie i przedstawia priorytety polityki zagranicznej. Powiedział, że stawia na Niemcy. Czego się pan spodziewa jeszcze po tym wystąpieniu?
Muszę powiedzieć najpierw, że to było interesujące wystąpienie, taka relacja z tego, co w chwili obecnej jest istotne na tej arenie międzynarodowej, czyli takie rezime, fotografia de facto polityki zagranicznej, nie tylko Polski, a z drugiej strony określone propozycje. Wśród nich padła ta, o której pani wspomniała, czyli o konieczności stawiania także na te kontakty z najbliższymi sojusznikami w Unii Europejskiej. Były nie tylko Niemcy, były też słowa, zdania, oceny dotyczące współpracy z Francją, z Hiszpanią, z innymi państwami, no i ze Stanami Zjednoczonymi oczywiście, w ramach struktury natowskiej, ale generalnie rzecz biorąc jeden element przeważał praktycznie cały czas. Znaczy, że na Polskę spada bardzo poważna odpowiedzialność za kondycję Europy, kondycję instytucji europejskich, za bezpieczeństwo. I to się pojawiało w rozmaitych wątkach wiele, wiele razy. Słusznie też.
No dobrze, tylko, tylko jak ta Polska ma to, ma to zrobić, bo na razie oczywiście prym wiodą Niemcy i Francja, jak wiadomo, w Europie. Więc co, co my tutaj możemy zrobić?
Mamy y, ważne sygnały. Te sygnały z Francji są na przykład takie, że reprezentacja Francji w Parlamencie Europejskim może być wzmocniona w tym elemencie, którego powinniśmy się obawiać, czyli Marine Le Pen z całym tym jej ruchem. Z drugiej strony z Niemiec napływają sygnały, że może się wzmocnić A D F, czyli też formacja, która dla nas jest, krótko mówiąc, niebezpieczna. Co my możemy zrobić?
No właśnie to tym bardziej o to pytam, tak?
To tym jak najbardziej. Tym bardziej ważne jest, jaka będzie reprezentacja Polski w E P P, czyli w tej głównej formacji, która dźwiga ciężar odpowiedzialności za Europę. W niej znajduje się zarówno P S L, jak i również Platforma Obywatelska. I teraz te wybory stają się dla nas takim być albo nie być, bardzo silnym partnerem, zwłaszcza tych dwóch państw, Niemiec i Hiszpanii, bo te dwie grupy narodowo są najsilniejsze i przeważały do tej pory, zwłaszcza w tej ostatniej kadencji, w grupie E P P w Parlamencie Europejskim.
No, a dzisiaj P S L mówi, musimy się odróżnić od Platformy, będziemy obierzemy taki ostrzejszy kurs. Niedługo politycy P S L-u, jak wynika z moich informacji, mają to przedstawić, jaki to będzie kurs, czyli kurs taki w obronie Ukrainy, ale bardziej ostro właśnie wobec Niemiec, wobec tych graczy w Europie i w ogóle wobec Unii Europejskiej. I co pan na to?
Obserwowałem aktywności P S L-u w grupie E P P i muszę powiedzieć, że zawsze cechowało P S L dwa takie, dwie takie cechy, dwa elementy. Z jednej strony pewna zręczność, czyli pewna też umiejętność poruszania się w obrębie własnej grupy elektoratowej tu w Polsce i pewna elastyczność, jeżeli chodzi o ten salon europejski. Muszę powiedzieć, że bez względu na to, czy patrzyłem na Kalinowskiego, czy na Jarubasa, czy posła Andrzeja Grzyba, zawsze to była pewna równowaga. Nie obawiam się w związku z tym tego poglądu, który w chwili obecnej P S L reprezentuje, bo będzie to element naszego skrzydła. Takiego skrzydła, w którym właśnie te dwa elementy będą cały czas się jakoś równoważyć.
Aha, czyli oni ostrzej, a wy tak łagodniej.
W niektórych wypadkach oni ostrzej, w niektórych my ostrzej. Ale to są elementy, które według mnie będą się...
A w których wy ostrzej? No bo oni, oni mówią, że ostrzej będzie w sprawie no właśnie Ukrainy, w tych sprawach takich, gdzie jak zarzucają Donaldowi Tuskowi, że on jest zbyt miękki.
My os... No to, to tak zabrzmiało, ale tak do końca nie jest. Od razu powiem, że jeżeli chodzi o nasze stanowisko dotyczące Ukrainy, ono jest zdecydowane, jednoznaczne, niezniuansowane. Ukraina dla nas jest bardzo ważna. Bezpieczeństwo Ukrainy jest niezwykle istotne. Pomoc dla Ukraińców kluczowa. I także przyjęcie ich, które dokonaliśmy tu w państwie polskim, w granicach naszego, naszej ojczyzny, też było absolutnie decydujące o naszej pozycji w Europie. Natomiast
No dobrze, to, to w czym będzie ostrzej?
będzie ostrzej w zabieganiu o interes bezpieczeństwa, patrząc poprzez pryzmat doświadczeń ukraińskich. Tu będzie bardzo ostro.
Czyli?
Czyli przede wszystkim domaganie się od wszystkich państw europejskich wzmocnienia wydatków na obronność, po pierwsze. Po drugie, proszę?
Ale oni nie chcą. Oni nie chcą.
Nie, to już to się zmieniło. To się zmieniło. Oni już chcą, ale niewystarczająco. W związku z tym musi być ostrzej, musi być mocniej. No mamy deklarację także państw pozaunijnych. No, Wielka Brytania, która po Brexicie jest poza Unią Europejską, deklaruje wzmocnienie wydatków na obronność. No mamy państwa skandynawskie, które doszły do NATO, z czego bardzo, bardzo się cieszę, bo one wydłużyły tą granicę bezpieczeństwa, ja ją tak nazywam, ale wydłużyły granicę natowską z, z Rosją i one także deklarują wzmocnienie potencjału obronnego. Niemcy, ruszyły się Niemcy, przecież te wydatki niemieckie w stosunku do ich P K B były, już nie chcę mówić skromne, bo one były żenujące i nawet sami Niemcy, dowódcy wojskowi, et cetera wskazywali na to, że ten potencjał niemiecki wymaga nie tylko wzmocnienia czy jakichś delikatnych korekt, tylko poważnych reform i poważnych zmian. Ruszyło się. Natomiast są oczywiście państwa, o których ja powiem, maruderzy. No maruderzy z tego powodu, że jak ktoś mieszka na drugiej części Europy, w Portugalii, no to oczywiście nie czuje tych zagrożeń, które płyną ze strony doświadczeń z Ukrainy.
ale to także zmienimy.
No ale oni czują inne zagrożenia. Oni czują zagrożenia tą polityką migracyjną, tym, tymi migrantami, który, którzy do nich przybywają. Może niekoniecznie Portugalia akurat, ale, ale, no, ale te kraje południa, bo ja pamiętam właśnie zawsze te dyskusje na szczytach unijnych, to były my patrzyliśmy ciągle na Ukrainę, nawet jeżeli, jeżeli tam, nawet gdy nie było tam wojny, tak, nawet przed dwa tysiące czternastym rokiem, a oni patrzyli jakby na swój interes.
Portugalia akurat nie, tak, tak. Mhm.
No i właśnie, i teraz w polityce jest zawsze coś za coś. Więc co my, domagając się od nich większego zaangażowania, co my możemy zaoferować?
Akurat powiem pani tak, co jest bardzo dla mnie istotne, że ja nie należę do grup ani euroentuzjastów, ani eurosceptyków. Jestem twardo chodzącym po ziemi politykiem i parę, i nie jestem symetrystą w dodatku, tym bardziej nie jestem symetrystą przy tym poglądzie.
Czyli jest pan symetrystą.
Nie zmieniam swoich poglądów łatwo i ja przestrzegałem wiele razy na rozmaitych grupach politycznych, że pójście za szybko z rozmaitymi propozycjami europejskimi i za bardzo regulacyjnymi odwróci się przeciwko Unii Europejskiej. I tak się trochę stało, tak jest z Zielonym Ładem na przykład. I druga rzecz bardzo istotna, nie wolno lekceważyć subtelności, na które pani sama wskazała, pomiędzy państwami. No, Włosi czy Francuzi bardzo okazało się, są mało odporni na wszystkie kłopoty po, postmigracyjne. Włosi inaczej, Francuzi inaczej, ale proszę zwrócić uwagę, jak zbudowano jakieś siły polityczne odśrodkowe europejskie, zbudowano na polityce antymigracyjnej.
No nie ma się co dziwić, tak?
Antymigracyjnej myślę nie tylko o Le Pen, bo nawet w Austrii ten element pojawił się jako taki naprawdę bardzo mocny. Natomiast według mnie odśrodkowe są nie tylko te skrajne skrzydła prawicowe, ale także skrajne skrzydła lewicowe. To jest, te, to, to jest ten sam kłopot, dlatego że oczekiwania i żądania, aby iść w określonym kierunku, bardzo często powoduje, że społeczeństwa są do tego nieprzygotowane i reagują nie negatywnie, łagodnie, ciepło, et cetera i się podporządkowują stopniowo, tylko odrzucają. Powstają określone ruchy, powstają określone reakcje, więc instytucje europejskie muszą iść w dobrym tempie, ale nie wolno tego tempa przesadzić, bo będą ci, którzy, krótko mówiąc, na tym zbudują protest przeciwko samej Unii.
Czyli co? Czyli Unia powinna iść środkiem drogi, jak to mówił Bronisław Komorowski, jak był prezydentem.
Bronisław Komorowski to był bardzo mądry polityk, miał wiele świetnych obserwacji, świetnych także tez. Unia Europejska, jak pani powiedziała, powinien iść środkiem drogi, ale ja od razu dodam, że idąc środkiem drogi trzeba widzieć, co jest z lewej, co z prawej strony. To znaczy trzeba być naprawdę bacznym, uważnym, wrażliwym obserwatorem.
Ja dodam, że pomimo tego, że jestem realistą, powiedziałem, nie jestem eurosceptykiem, nie jestem specjalnym zwolennikiem brukselskiej administracji. Wiem, że ona jest bardzo często anachroniczna, że jest za, za wolna, że ona jest kiedyś, no właśnie, że ona ma swoje liczne mankamenty, że jest za bardzo już opierzona, że, że to wszystko wymaga pewnego wstrząsu, ale nikt nie chciał tego dokonać.
Hmm. Zaraz o tym porozmawiamy.
Ja uważam, że ta kadencja w Parlamencie Europejskim będzie szansą pierwszego impulsu, aby w tej biurokracji nastąpiły też pewne pozytywne pęknięcia i taka własna refleksja, jak to powinno wszystko wyglądać.
No właśnie, pan mówi, że nie jest zwolennikiem tej brukselskiej administracji, a jednak pan idzie do Europarlamentu, otwiera pan listę na Dolnym Śląsku. To nie jest hipokryzja?
Nie, no w żadnym stopniu. Wydaje mi się, że bez takiego poglądu pójście byłoby hipokryzją, bo klepanie po plecach urzędników unijnych to nie jest zadanie, które, którego bym się podjął i które wymagałoby akceptacji, wręcz odwrotnie. Uważam, że trzeba być po pierwsze krytycznym, po drugie trzeba być bacznym obserwatorem, po trzecie trzeba mieć wyraźnie zbudowaną hierarchię ważności problemów, dostrzegać te problemy, ale też czwarta rzecz, uczestniczyć w tej grupie, która jest w stanie to zrobić, zmienić, dokonać. E P P jest taką grupą bez wątpienia.
A czy Hanna Gronkiewicz-Waltz naprawdę jest tam potrzebna? Jako ta, która no, jest kojarzona z no, jedną z największych afer i z, no, z krzywdą wielu, wielu osób w stolicy.
Tego tak nie, nie odbieram i tego tak bym nie definiował. Od razu powiem, że jakbym miał więcej czasu, broniłbym pewnych tez. Natomiast powiem, że mieliśmy do czynienia z dwoma postaciami, które z Parlamentu Europejskiego odchodzą. Mówię o Polsce. Jest to Jerzy Buzek i Jan Olbrycht. Jerzy Buzek znany, więc nie będę mu poświęcać więcej czasu. Natomiast Janek Olbrycht to jest polityk, który szkoda, że odchodzi. On ma ponad siedemdziesiąt lat, podjął tą decyzję, należy uszanować, ale to była nasza podpora w finansach, w Komisji Finansów. Mieliśmy tam dwóch bardzo ważnych polityków. Janusz Lewandowski, który startuje, i Janek Olbrycht, który odchodzi. I myślę, że Hanna Gronkiewicz
No, bardzo wiele razy rozmawiałam z Janem Olbrychtem właśnie na temat tych finansowych rzeczy w Unii Europejskiej.
absolutnie genialny, pedantyczny, bardzo dobrze zorientowany i wydaje mi się, że Hanna Gronkiewicz-Waltz ze swoimi doświadczeniami z N B P u i z finansów i ze swoją profesorską wiedzą wypełni tą lukę, którą pozostawi Jan Olbrycht, więc według mnie będzie cenną, cenną postacią.
No dobrze, a ta ucieczka ministrów, Borys Budka, Marcin Kierwiński, Bartłomiej Sienkiewicz, który już złożył rezygnację.
Mhm.
Przecież to wygląda niepoważnie.
Powiem pani tak, że sam mam taki odruch, odruch sprzeciwu na pojęcie ucieczki, bo jakby uciekano z pożaru czy z tonącego okrętu. Ten tonący okręt przeze mnie jest inaczej Definiowany, to jest dobrze płynąca forteca. Natomiast z drugiej strony dwie niespodzianki rzeczywiście mamy, ale one są uwarunkowane elementami zewnętrznymi. No, o jednym powiem, bo, bo zacząłem o tym mówić. Odchodzi Jerzy Buzek. My byliśmy przekonani jeszcze kilka dni temu, że Jerzy Buzek będzie liderem na Śląsku. I on podjął tę decyzję właściwie tak w ostatniej chwili. I stąd ta zamiana, że nie jest na Borysa Budkę, tak.
Na Borysa Budkę, od razu wy, wyjaśnijmy.
Więc Borys Budka też był zaskoczony, że do tej sytuacji doszło, no ale to jest takie wyzwanie, które wynika z tej decyzji, której się nie spodziewaliśmy, a którą musimy uszanować. Natomiast druga rzecz,
Ale tu już nie ma naprawdę nikogo innego na Śląsku całym?
my musimy te wybory wygrać. Musimy mieć liderów, którzy są identyfikowani z regionem. Proszę zwrócić uwagę, jak mało w tych wyborach Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska postawiła na takie wyjątki, że ktoś nie startuje ze swojego okręgu wyborczego. Kiedyś to było prawie regułą. No mamy nazwiska takie ogólnopolskie. Ewa Kopacz startowała z Poznania, startuje ponownie z Poznania, et cetera. Tu jest wszystko okej. Ale generalnie rzecz biorąc, proszę zwrócić uwagę, Bartek Arłukowicz, Szczecin, ja Dolny Śląsk, Borys Budka, yy, yy, Górny Śląsk. Mamy tych liderów, którzy reprezentują region. Dlaczego? Bo nam zależy na tym, aby identyfikacja z wyborcami była bardzo wysoka, aby wiarygodność była bardzo wysoka i aby wynik był e, fantastyczny, bo on musi być, dlatego że to jest taka walka o, o bezpieczeństwo państwa i tu, tu nie ma żartów.
Ale nie, ale a Bartłomiej Sienkiewicz na przykład, gość, który miał robić rewolucję w mediach, miał uporządkować.
Bartłomiej Sienkiewicz, ale pani sama przyzna, pani sama przyzna jako... Yy,
Tam się, tam się, że tak powiem, nic nie zadziało, jeżeli chodzi o, o reformę tych mediów.
mhm.
I nagle ten człowiek, on o to, oczywiście od początku było mówione, że on się przygotowuje do Europarlamentu. Tylko po co w takim razie zostawać ministrem?
Właśnie na to chciałem zwrócić uwagę. Jak pani sama powiedziała, od samego początku wiadomo było, że pójdzie do Parlamentu Europejskiego. Może nie wszyscy byli przekonani, może nie postawiono tego w, w takim stuprocentowym świetle, ale to było wiadomo, że on idzie do Ministerstwa Kultury, ma określone zadanie,
No ale tego zadania nie wykonał.
zamknął, zamknął szczujnie, zamknął ten etap funkcjonowania mediów publicznych, ten fatalny, skandaliczny okres działalności tej instytucji. Natomiast nie spodziewaliśmy się, zwłaszcza jednej rzeczy, nie będę wchodzić w detale, nie spodziewaliśmy się, że prezydent zdecyduje się na taki krok, czyli zawetowania ustawy okołobudżetowej. On zawetował ustawę okołobudżetową i doprowadził do sytuacji takiej, że telewizja jest w stanie cały czas dość krytycznym ze względu na niestabilne finanse. I odczuwają to pracownicy mediów publicznych prawie na każdym kroku. Po prostu brakuje środków finansowych, tych, pod którymi prezydent się podpisywał przez całe następne poprzednie lata.
No dobrze, ale to też sam Donald Tusk się wycofał z finansowania mediów publicznych. Pamięta pan, że było, była awantura o te, o te miliardy, że No, poprzednia ekipa przeznaczała je na telewizję publiczną, a ta ekipa chce to samo. I to sam Donald Tusk i minister finansów się wycofali z tego, więc tutaj już,
Nie, nie do końca i tu trzeba być precyzyjnym. Rzeczywiście Donald Tusk słusznie zwrócił uwagę, że nie ma powrotu do takiej niefrasobliwości finansowej, z jaką mieliśmy do czynienia w przypadku mediów publicznych przez ostatnie sześć osiem lat. Z drugiej strony zdajemy sobie sprawę z tego, że są zobowiązania finansowe, które przeszły z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwa tysiące dwudziesty czwarty, one były niepoliczalne, ale na wszelki wypadek w tej, w tej kwocie, która poszła w ustawie okołobudżetowej, była kwota na podwyższenie kapitału, na elementy amortyzacji, na pokrycie kosztów rozmaitych zobowiązań, zakupów sprzętu, et cetera, et cetera. Wiemy, ile tego sprzętu kupiono, za jakie kwoty, et cetera, et cetera. Ale z drugiej strony oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ta powściągliwość finansowa wymaga pewnego czasu. Ona rzeczywiście by nastąpiła. Ja byłem przekonany, mówiłem o tym też publicznie, że ta kwota, ta druga, miliard siedemset, na pewno nie zostanie wydana, ale nie byłem w stanie powiedzieć, czy zaoszczędzimy pół miliarda, czy siedemset milionów, bo może to zrobić tylko i wyłącznie ktoś, kto jest w środku telewizji czy w środku radia, ma wszystkie dokumenty przed sobą i dokładnie jest w stanie oszacować, jakie kwoty trzeba, krótko mówiąc, jakie koszty trzeba ponieść, aby nie było dodatkowych, a z jakich można zredukować. Natomiast nikt nie spodziewał się takiej dramatycznej sytuacji, jaką mamy w chwili obecnej. Ja muszę powiedzieć, że, że bardzo się martwię o tą kondycję mediów publicznych w chwili obecnej, bo tam są konkretne osoby zatrudnione, konkretni artyści, producenci, operatorzy, et cetera, et cetera. I oni są w bardzo niestabilnej sytuacji finansowej, bo nie dostają środków finansowych.
no, którzy nie dostają kasy, no umówmy się, tak.
Oczywiście dostają te wypłaty podstawowe, ale wykonują określone czynności, określone prace. Niektóre zostały zablokowane i ta sytuacja nie może trwać zbyt długo.
No dobrze, jak ją rozwiązać? To już tak przeszliśmy trochę na chwilę do tej telewizji publicznej, bo i tak chciałam o to zapytać pana jako byłego ministra kultury, czyli no dzisiaj Bartłomiej Sienkiewicz jest, nie, już nie jest, przepraszam, bo złożył, <laughs> złożył, złożył rezygnację, no ale był ministrem kultury, który nadzorował media publiczne.
Mhm. Już nie jest. Tak. Skutecznie.
Co pan by zrobił?
Mieliśmy propozycję ustawy. Ta propozycja cały czas jest na stole. Ona była pochodną też takiej aktywności rozmaitych ekspertów, nie była projektem rządowym, ale tam zaproponowano dwa rozwiązania, z których jedno na pewno wejdzie w życie. Pierwsze rozwiązanie jest bardzo proste, funkcjonuje w ośmiu, dziewięciu krajach europejskich i sprowadza się do trwałego mechanizmu, trwałego mechanizmu, a nie jednorazowych wpłat z budżetu państwa po likwidacji abonamentu i po ograniczeniu ilości reklam. Czyli mamy media publiczne, które samo ograniczają się, jeżeli chodzi o reklamy i wpływy z reklam, nie do zera, a z drugiej strony mają zagwarantowany,
No a gdzie, a jaki, a jaki jest limit?
Jeżeli chodzi o pokrycie tego, no w chwili obecnej z reklam telewizja publiczna ma około tam siedem, od siedmiuset pięćdziesięciu, ośmiuset do około miliarda stu, to jest taki potencjalny rynek.
O reklamy, no tak, no bo rozumiem, że
Te ograniczenia, jak liczono, byłyby ograniczeniami około trzydziestu do czterdziestu procent jeszcze. One dotyczą programów informacyjnych, transmisji telewizyjnych, programów dla dzieci, programów edukacyjnych, et cetera, et cetera. A z drugiej strony jeszcze jest likwidacja abonamentu, bo to w tym projekcie mieści się także likwidacja abonamentu. Drugi projekt to jest wprowadzenie opłaty audiowizualnej, czyli nie likwidacja abonamentu, tylko zmiana abonamentu na opłatę audiowizualną. Ona według ekspertów powinna wynosić wtedy około dziewięć złotych, niecałe dziesięć złotych miesięcznie i ta opłata pokrywałaby zarówno ten jeden element, jak i drugi, czyli zarówno ograniczenia w reklamach, jak i również abonament.
będziecie to forsować?
Będziemy to forsować.
Jeden i drugi projekt?
Nie, jeden z.
Jeden z. A pan y, uważa, że który jest lepszy?
Prostszym jest według mnie w chwili obecnej stały mechanizm finansowania z budżetu. No niestety przy obecnej polityce prezydenta, który zapowiada wetowanie nawet ustaw okołobudżetowych, on też ma ograniczoną realność, ale myślę, że prezydent w przyszłym roku, tak, ale w przyszłym roku wydaje mi się, że wpisanie do budżetu akurat pewnego mechanizmu finansowania ograniczy samego prezydenta, bo prezydent nie może, krótko mówiąc, z budżetem zrobić to, co robi z ustawami na przykład okołobudżetowymi czy z ustawami innymi.
No właśnie, ja dlatego o to, o to pytam też, tak? Aha, czyli wprost do budżetu, a nie, nie w ustawach okołobudżetowych, tak?
Tak, i jako mechanizm. I jako mechanizm.
I jako mechanizm.
Tak jest.
No dobrze, to porozmawialiśmy chwilę o tych, o tych planach. Zainteresuję się nimi swoją drogą, ale wróćmy jeszcze na chwilę do tego, do, do tego Europarlamentu i wyjazdu. Pan nie lubi słowa ucieczka, ale na przykład taki Marcin Kierwiński, szef M S W I A.
Mhm.
No dlaczego?
Ale to pytanie nie do mnie, dlaczego on idzie, prawda?
Ale nie, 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 nie.
Tak, tak.
Czy pan to rozumie, bo pan jest politykiem tej, tej partii, bo ja tego nie rozumiem, szczerze mówiąc.
Jeżeli pani tego nie rozumie, to pan minister powinien to wyjaśnić, bo od razu powiem, że jest pani reprezentantem oczywiście świata, nie tylko mediów, ale pewnej społeczności, która nas słucha. Wydaje mi się, że, że to zrobi, że będziemy mieli do czynienia z wywiadem z szefem M S W I A jeszcze, bo on jeszcze dymisji nie złożył, tylko ją zapowiedział, i że on to wyjaśni. Natomiast ja od razu powiem, że bardzo istotne i bardzo ważne jest, abyśmy pamiętali o dwóch elementach, które są naprawdę kluczowe. To nie są zwykłe wybory do Parlamentu Europejskiego, takie jak były pięć lat temu czy dziesięć.
Oj, to zawsze wszyscy tak mówią, że to nie są normalne, to są niezwykłe wybory.
Nie. Jak pani prześledzi, nie.
Każde są niezwykłe ostatnio.
Dobrze, jak pani prześledzi wypowiedzi przed poprzednimi wyborami, to nie znajdzie pani tyle przymiotników określających te wybory jako absolutnie inne, niezwykłe, nadzwyczajne, niezwykle ważne, et cetera, et cetera.
I dzieje się tak nie dlatego, że mamy tylko i wyłącznie wojnę w Ukrainie, ale też dlatego, że Unia Europejska przeżyła kilka ważnych wstrząsów. To tym pierwszym wstrząsem była pandemia i konieczność odbudowy gospodarek po pandemii, ale też dlatego, że zdarzały się takie epizody jak władza PiS w Polsce. Ona też przez Unię Europejską była postrzegana jako zagrożenie, dlatego że nagle bardzo ważne państwo, bardzo duże państwo posiadało władzę, która była nie eurosceptyczna, tylko wroga Unii Europejskiej. U nas pojawiło się tyle rozmaitych nurtów, że to zagrożenie polexitem stało się naprawdę realne, a nie tylko werbalne.
Nie, nie, naprawdę.
Stało się realne, a nie werbalne.
To było na, na użytek kampanii wyborczych różnych.
Nie sądzę. Na użytek kampanii wyborczej był Brexit. I stało się.
Ale polexitem, pamięta pan, straszył Grzegorz Schetyna jeszcze jak był przewodniczącym Platformy Obywatelskiej.
I słusznie.
Ale nic takiego się nie dzieje. Polacy są jednak euroentuzjastyczni o wiele bardziej niż eurosceptyczni.
Polacy są, Polacy są euroentuzjastami tylko w pewnym fragmencie. Ja naprawdę mam tyle kontaktów z e, rozmaitymi grupami społecznymi, ale też grupami zawodowymi, że mogę powiedzieć, że z tego euroentuzjazmu my nie przeszliśmy na eurosceptycyzm, ale przeszliśmy na eurorealizm. A w eurorealizmie zawsze mieści się po pierwsze zdrowy rozsądek i bardzo z tego się cieszę. Ja wierzę w rodaków, że ten zdrowy rozsądek dominuje i, i jestem o tym przekonany, ale widziałem reakcję na protesty rolników. Oni protestowali z jednej strony przeciwko oczywiście dostawom zboża, mówię w dużym skrócie z Ukrainy, ale też protestowali przeciwko Zielonemu Ładowi. Jak pani powiedziałem w pewnej części programu, ja też dość krytycznie patrzyłem na niektóre elementy tego Zielonego Ładu, bo wiedziałem, że te zadania, które są tam wpisane, od czasu do czasu są nie tylko zbyt ambitne, bo to można machnąć ręką. Wszyscy powinniśmy być ambitni, ale po prostu nierealne, że w niektórych wypadkach one są, niosą za sobą takie ryzyka i takie koszty, że mogą budować eurosceptycyzm z eurorealizmu.
No tylko szkoda, że ta refleksja nie przyszła wcześniej i że nie spadła na przykład na Donalda Tuska albo, albo innych, innych ministrów.
Nie było tak źle. Pamiętam dyskusję, ona była w dwa tysiące trzynastym roku, zaczęła się w dwa tysiące dwunastym, a propos Zielonego Ładu i właśnie wspomniany przeze mnie Jerzy Buzek ostrzegał, ostrzegał, no pani, tak, że, że nie damy rady, że tam mamy wpisane zadania, które są, budują zagrożenia, ale także koszty, które są nie do poniesienia.
To prawda.
Padały tam konkretne daty, padały konkretne propozycje. Ja pamiętam wystąpienie Jerzego Buzka najpierw na komisji, potem także w grupie E P P.
Ale nie byliśmy słuchani. A kiedy jesteśmy niesłuchani, kiedy jesteśmy za słabi. Za słabi reprezentacją, ilością, jakością, et cetera, et cetera. Dlatego te wybory są tak ważne.
No weta nie było, ale też mówi pan o wyborach. Tymczasem sondaże różne przynoszą różne, różne wyniki, ale w niektórych wygrywa rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość, które może przejąć nawet dwadzieścia mandatów, w przeciwieństwie do Platformy, która no tu stabilnie to wygląda mniej więcej osiemnaście mandatów.
Mhm.
I co pan na to?
Będzie inaczej i nie mówię tego jako polityk, tylko jako ktoś, kto zajmował się badaniami społecznymi przez parę lat. Przypomnę, byłem pierwszym kierownikiem Niezależnego Ośrodka Badania Opinii Publicznej, który powstał jeszcze w osiemdziesiątym dziewiątym. Pasjonuję się tym, mam swoich studentów, którzy są, pracują w tych ośrodkach z tytułami doktorskimi. Powiem tak, że ja obserwuję pewną tendencję, obserwuję pewne też elementy zmieniającego się nastroju. Wydaje mi się, że Platforma, Koalicja Obywatelska będzie miała ponad dwadzieścia mandatów, a PiS będzie się bił o to, żeby mieć te dziewiętnaście. Wygramy te wybory, na całe szczęście dla polskiej racji stanu, natomiast nie będzie łatwo. Ma pani rację, że nie będzie łatwo.
Zaproszę tu pana po wyborach i będziemy rozliczać z tych, z tych, z tych zapowiedzi.
Już przyjąłem zaproszenie.
Dobrze, to jeszcze na koniec o innych wyborach, które już były, czyli wybory samorządowe i Wrocław, czyli pojedynek Jacka Sutryka z Izabelą Bodnar. No, zakończony spektakularną porażką Izabeli Bodnar. Jak pan diagnozuje y, y, tą sytuację?
Tu mechanizm był prosty. Ta pierwsza tura zakończyła się tak minimalnym zwycięstwem Jacka Sutryka, trzydzieści cztery do dwudziestu dziewięciu, prawie trzydziestu. Z tego powodu, że pewna grupa wrocławian chciała pokazać żółtą kartkę Jackowi Sutrykowi, nie podzielając entuzjazmu jego ekipy, jeżeli chodzi o te pięć lat, które są za nami. Natomiast w, tych dru- w tej drugiej turze ta grupa po pierwsze podzieliła się na dwie części. Pierwsza część była usatysfakcjonowana, że pokazała tą żółtą kartkę i pozostała w domu.
Żółtą kartkę i już, tak?
I pozostała w domu. I według mojej oceny to jakieś piętnaście tysięcy ludzi. To jest to, co zabrakło Izabeli Bodnar w drugiej turze. A druga grupa też się podzieliła, ta, która poszła. I część konsekwentnie zagłosowała na Izabelę Bodnar, a część już oddała głos na Jacka Sutryka. Natomiast mechanizm w tej drugiej turze, według mojej oceny, dobrze świadczy o samym Jacku Sutryku, bo on po pierwsze zaczął przepraszać, dostrzegł mankamenty, zaczął też prowadzić taką dobrą dyskusję z przeciwnikami. To, to bardzo ważne, wcale nie jest takie łatwe w przypadku polityków, którzy mieli określony pogląd i muszą go zmienić, ale także te zapowiedzi, które pojawiły się na drugą kadencję, dla wielu osób były wystarczająco wiarygodne, aby już krótko mówiąc nie ryzykować. I druga rzecz, sama pani Izabela Bodnar. Ja patrzyłem na to, na to dojście do pierwszej tury z pewnym uznaniem, bo ona rzeczywiście pokazała pewną świeżość, otwartość, krytycyzm, pewną orientację. Ale w drugiej turze, w tej drugiej części kampanii, jej kampania de facto Zdechła. No, przepraszam za słowo, ale ona po prostu siadła, była mniej przekonywująca, brakowało już energii, brakowało tlenu, brakowało pomysłu i stąd już ta duża różnica.
Bardzo dziękuję. Bogdan Zdrojewski był moim i Państwa gościem.
Dziękuję pani bardzo, dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.